Siemka, tutaj Berlin, witajcie w kolejnym odcinku Let's Play z Dark Souls 2 i pierwsze co się <laughs> zmieniło, podczas kiedy poszedłem do Majuli, żeby sobie zalevelować za duszę, które dostałem z ostatniego bossa, postanowiłem pomóc komuś w pokonaniu jednego z bossów, których już przeszliśmy. Był to nasz stary kolega z jedynki, który ma wielką dzidę i próbuje nas na nią nabić, ale ktoś mnie przyzwał, potem uciekł, nie wiem dlaczego, więc poszedłem pogadać z gościem na balkonie, który wcześniej nie chciał ze mną rozmawiać. Okazało się, że tym razem chce ze mną rozmawiać, nie mam pojęcia dlaczego, nie wiem, co się zmieniło, po prostu nie wiem. Chciał ze mną rozmawiać i powiedział, że mogę dołączyć do przymierza, którego tam jest szefem. Więc jestem w przymierzu Way of Blue. Widzicie po lewej na górze, że coś się świeci. To jest znaczek tego właśnie przymierza. To, co ono robi, dostałem o taki pierścień od niego. <clears throat> Dostałem ten pierścień i to rozumiem tyle, że jeżeli ktoś, kto jest w tym przymierzu razem ze mną, zostanie nawiedzony, to ja zostanę automatycznie przyzwany, żeby mu pomóc. Wygląda świetnie, zapowiada się naprawdę dobrze, więc jeżeli coś nam przerwie grę, to właśnie to. I tyle w sumie. Kupiłem też od niego jakiś przedmiot, który też nie mam najmniejszego pojęcia, co robi. Już nie mogę się doczekać, aż na przykład umrę albo coś, żeby zobaczyć, co mi da. I moja broń zniknęła. Nie, mam broń, <laughs> okej. Wróciłem więc się do ogniska teraz, przy którym skończyliśmy ostatni odcinek i będziemy grać dalej. Okej, to co muszę wam powiedzieć, to jest to, że kiedy grałem w tą grę i przeszedłem ją do recenzji, przyszedłem tutaj z kompletnie innej strony, więc mogę się troszeczkę pogubić, może być troszeczkę chaotycznie, ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Widzicie tu naszego kolegę, którego spotkaliśmy pod drzewem, to jest jakiś jego kolega i spróbujemy, jeżeli go zaatakujemy i wygramy, to dostaniemy od niego kolejną broń. Będzie to bodajże dzida albo halabarda. Nie potrzebuję jej, więc nie będę z nim teraz walczyć. Może potem do niego wrócę. Jeżeli zeskoczymy tutaj, możemy pójść bokiem i znaleźć... Nie pamiętam właśnie jaki przedmiot, dlatego też zrobimy to. Jest to chyba nic ciekawego niestety. Tak, effigy i trochę dusz. Widzę, że niektórzy ludzie już to znaleźli i spadli. Ale w każdym razie wyjście na szczęście jest tutaj. I zejdźmy. Spotykamy tutaj psa. Wszystkie te wieże można rozwalić.
I warto też na nie patrzeć, bo na jednej z nich stoi ten przeciwnik. Strasznie ich nie lubię, bo niby są, łatwo da się ich pokonać, ale te ich kosy zabierają naprawdę dużo, dużo życia. Jesteśmy. Tutaj jest, pamiętam, że drabina. Nią chyba można też tu było przyjść, ale nie jestem pewien. Wydaje mi się, że właśnie tak. Tak, to jest drabina. Mogliśmy pójść tamtędy i zejść, ale mogliśmy też zejść tą drabiną. Ta lokacja, cała ta miejscówka, po której właśnie chodzimy, jest naprawdę, naprawdę potężna i niesamowicie zaprojektowana. To jest coś, co bardzo, bardzo rzadko, bardzo rzadko widzi się w grach. Warto zniszczyć tą wieżę, bo tutaj... Nie, nie tutaj. A nie, tutaj, tak, tutaj. Tutaj jest skrzynia. Co to było? Aha, kolejny shard Estusa. Ta lokacja jest naprawdę, naprawdę przepięknie zbudowana. To jest level design na poziomie mistrzowskim. Ona jest połączona w każdym miejscu, z każdego miejsca można dojść wszędzie. Naprawdę czapki z głów przed ludźmi z From Software za to, czego oni tutaj dokonali. Prawdopodobnie spędzimy tutaj jakieś 1, 2 albo nawet 3 odcinki i wydaje mi się, że zdążycie docenić to, co zrobili. Chociaż przyznam, że tak jak nie znoszę lokacji ze statkiem, nie znoszę takich miejsc, tak tutaj chociaż spędziłem tutaj naprawdę wiele, wiele, wiele godzin. Uwaga na to! <laughs> Nie w tą stronę uciekłem. Spędziłem tutaj wiele godzin i to bardzo, bardzo trudnych godzin, ale naprawdę uwielbiam tą lokację. Nie będziemy nikogo przyzywać. Droga, po której właśnie idę, prowadzi do tego miejsca, z którego normalnie byśmy szli. Do ogniska, w którym wylądowaliśmy, kiedy ptak nas tutaj przywiózł. Znalazłem właśnie przed chwilą Gold Pine Resin, jakoś tak to się chyba czyta. To jest przedmiot, który niektórzy mogą znać z jedynki. On pozwala dodać sobie buffa do broni, sprawia, że broń dostaje dodatkowy atrybut od elektryczności. Na szczęście nasza broń aktualnie jest cała elektryczna, dlatego nie potrzebujemy tego. Ale polecam z tego korzystać. <clears throat> Tutaj też właśnie, tu po prawej, no pójdziemy tutaj niedługo, jest jedna z najgorszych <laughs> rzeczy w tej grze, z najbardziej przekokszonych ever. W każdym razie, tą panią już znamy
I thought.
i ona zapewnia nas, że nam pomoże w przyszłości, opowiada nam więcej o sobie, mówi o tym, że miała brata i tak dalej.
Of course.
I tego brata spotkamy. Dużo później w grze spotkamy go i no i będziemy musieli go niestety zabić.
I
Dostaliśmy też od niej Human Effigy, żeby móc zmienić się w człowieka. Aha, drzwi nie otwierają się z tej strony, no właśnie. Drzwi <laughs> można bez problemu otworzyć kilka metrów stąd, bo tam, gdzie jest ten gość, tam jest ognisko. Pokażę wam je na pewno, jak tylko umrę, a umrę za chwilę. W sumie mógłbym przyzwać sobie kogoś na pomoc, ale chcę wam pokazać, dlaczego ta lokacja jest straszna. <laughs> Dlaczego o, widzicie już, jak ludzie sobie dają porady. Jest straszna dlatego, że tutaj, mam nadzieję, że uda mi się to uchwycić. Tutaj już widzicie jednego chłopka. Tych chłopków jest tutaj 7 i oni wszyscy wyskakują na nas naraz. Spróbuję być mądry, <laughs> że tak to nazwę. Ucieknę stąd. Nie, nie da się. Ha! To byłem mądry. Problem polega na tym, że oni są naprawdę silni, są naprawdę szybcy. Widzicie, nie padł od dwóch ciosów. Jest ich dużo. I mają spory zasięg z tymi mieczami. Więc zaraz umrę. <laughs> No właśnie. <laughs> Pozwólcie, że oszczędzę wam patrzenia na ten koszmar. I pokażę wam drugie ognisko, miejsce, jak dojść tutaj z drugiego ogniska i jeszcze kilka sekretów, które się tutaj kryją, a potem w następnym odcinku zacznę od pokonania, od miejsca, w którym już pokonałem tych gości, bo naprawdę mogę spędzić tutaj dużo czasu, żeby sobie z nimi poradzić. <clears throat> Nie znalazłem jeszcze żadnego mądrego <laughs> sposobu, żeby to zrobić. I co najgorsze, ich jest tutaj 7 chyba. Znaczy, wyskakuje najpierw na nas kilku, potem wyskakuje jeszcze kolejnych dwóch, potem jeszcze kolejnych dwóch, a po nich jest boss. I to boss, który składa się tak jakby z trzech części. Boss, mamy trzy wielkie istoty do pokonania i wielu ludzi rzuca padami o ścianę. Już jak widziałem po internecie, jak się z nimi spotykałem. Są naprawdę, naprawdę straszni. To jest ognisko, do którego przylecieliśmy za pomocą ptaka, że tak powiem. I dlatego kierujemy się najpierw tutaj.
Idziemy po tym czymś, żeby wziąć sobie przedmiot. W środku oczywiście są wrogowie i zaskakujemy tu, żeby dojść do skrzyni. Dopiero potem będziemy się przejmować przeciwnikami. Tak, dostajemy klucz, który pozwala nam odnaleźć różne ciekawe rzeczy właśnie w tej Bastylii. Pies już na nas zaraz przybiegnie i dostaliśmy też pierścień. A nie, nie pies. Dostaliśmy też pierścień, który może wam się przydać, jeżeli będziecie mieli ochotę trochę pofarmić, bo jest to pierścień, który sprawia, że dostajecie więcej dusz od wrogów. Że każdy zabity wrog daje wam tak jakby więcej pieniędzy. Są też różne poziomy tak jakby tego pierścionka. Od handlarki Majuli tej, która trzyma cały swój kram na plecach, da się dostać jego ulepszoną wersję. Jezu, Boże, zagapiłem się i prawie, prawie umrę. Lecz się, lecz. Da się dostać jego ulepszoną wersję, ale mamy takie fajne pierścionki. A chociaż nie chcę przerywać tego streamu przyzywaniem. Tak. Dobra, niech będzie. Dostaniemy trochę więcej dusz. Nie zaszkodzi. Tutaj z tego co pamiętam jest łucznik. Dobrze pamiętam. Nie, nie tutaj, ale tędy chyba się da do niego bez problemu dojść. Tak, jesteśmy tutaj. Nie, tędy właśnie chyba się nie da do niego dojść, bo już przeskoczyliśmy tam. Tam jest łucznik. Ła, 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 ła. Tutaj się uleczymy. Zabijemy chłopaczka i to będzie koniec tego odcinka. To znaczy nie, jeszcze dojdę do tamtego miejsca, o którym wam mówiłem. I na tym skończymy chyba ten odcinek, żeby nie męczyć was patrzeniem, jak umieram kilka, kilka ładnych razy na głupich, marnych ludkach. A potem <laughs> i tak będziecie patrzeć chyba, jak umieram przy bossie. Tak, tego trzeba się pozbyć i dlatego drzwi się nie chciały otworzyć. Tutaj była ta kobieta, a tutaj są ci... Tutaj jest tego kolesia zawsze trzeba zabić, bo jeżeli go nie zabijecie, no, czy jak macie szczęście, to dzieją się takie rzeczy właśnie. Jeżeli go nie zabijecie, to ci goście przyjdą do was bardzo, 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 znaczy to kiedy będziecie walczyć z tymi kolesiami, przyjdzie do was i da wam, no, będzie nieciekawie. Jest też jeszcze jedna opcja, o której myślę.
I to jest łuk. Kiedy grałem pierwszy raz, to postanowiłem poradzić sobie z tą lokacją właśnie w ten sposób i możliwe, że właśnie teraz też to zrobię, czyli w następnym streamie już, jeżeli nie pokonam ich szybko, to w następnym streamie będę już po dwóch levelach, dwóch punktach wpakowanych w dex, które pozwolą mi nosić łuk. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego robić, ale jeżeli będę musiał, no to zobaczymy się niedługo, kiedy i będę ściągać ich z łuku. To do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.